Wczoraj pszczoły zaczęły nosić maleńkie obnóża pyłkowe z leszczyny dziesiątego kwietnia, a dzisiaj już noszą większe. Godzinę temu nosiły jakby więcej, teraz chyba już wygoliły cały pyłek z leszczyny. Nie wiem, gdzie ona w ogóle tu kwitnie. Od czasu do czasu się pszczoła pojawia z pyłkiem. Może i przysech, bo słońce świeci od czasu do czasu. Mam, nie mam już jak przybliżyć. To tu karnikat widzę. Jeszcze pyłek zasuwa. No i fajnie. Żeby chociaż po kilkanaście stopni było codziennie, to już nie będzie źle.